No i siemano, <clears throat> jeszcze taki odcinek z orki wleci, bo pomyślałem, że nic nie, re-, nie relacjonowałem, jeżeli chodzi o orkę pod rzepak w tym sezonie jeszcze, e, więc coś nie coś zawsze można mm, opowiedzieć. No i cóż wam mogę na, na wstępie tutaj zaznaczyć, że mimo tych deszczy, które rzekomo były przekropne, padało, było w miarę mokro, to tak za dużo tej wilgoci już na tej działce nie widać. Na tych poprzedniejszych dwóch e, było naprawdę bardzo fajnie, bo tam odkładało się taką ciemną, brunatną glebę. Tak tutaj już jest trochę gorzej. E, zresztą czuć to po samym traktorze, widać to po spalaniu paliwa, że potrzeba tutaj więcej napoju, żeby e, obrócić tą glebę. Z drugiej strony ta działka też nie jest prosta w uprawie, ponieważ no, jest tutaj glina. No i co jest też ważne, e, były tutaj już dwa lata, o, nie widać pod, pod słońcem, dwa lata były już tutaj e, bez orki. Pierwszy raz e, po rzepaku, w ubiegłym roku e, pszenica też tutaj była i, i też żeśmy tu tylko talerzowali i szedł e, kultywator, gruber. Więc tak naprawdę no, ta, ta skorupka się taka tutaj e, zrobiła. Tym bardziej, że też w tamtym roku z uwagi na suszę też nie holowałem z głębokością gruberem, no dlatego, że ta dwieście piętnaście niespecjalnie miała lekko też e, tutaj z taką uprawą. W związku z czym no coś za coś tutaj musiało być. Dziś też mała awaria w kunie. Przetarł się niestety wąż, który doprowadza olej odpowiadający za ciśnienie w korpusach zaraz za wózkiem. No i niestety trzeba było też kombinować i zakuć nowy, więc gdzieś tam godzina orki tak naprawdę odpadła. Myślę, że gdyby nie to, to już by się tutaj kończyło poprzeczniaki. No ale złośliwość rzeczy martwych, jakoś te awarie od początku tych upraw rzepakowych w tym sezonie nam towarzyszą. No ale co nas nie zabije, to nas wzmocni, jak to się mówi. Generalnie tej działki tutaj dwudziestohektarowej nie dojechaliśmy do końca. Z tego względu, że mamy jutro piętnasty dzień sierpnia, jest to święto, święto pracować nie będziemy, tak się to już u nas przyjęło, że co by nie było, to piętnasty jest dniem świętym i, i szanujemy po prostu ten dzień.
Dlatego chcemy się dzisiaj spiąć i to, co udało się zagnoić i no zaorać, tutaj zostały może jeszcze dwa hektary do, do zaorania plus poprzeczniaki. No i chcemy to jeszcze dzisiaj zasiać, bo w pogodzie pokazują, że mimo właśnie święta w czwartek może coś z rana pokropić, więc gdyby spadł jakiś deszczyk na ten rzepak, który już będzie w glebie, no to byłoby naprawdę idealnie. W związku z czym mamy tutaj zrobione jakieś piętnaście hektarów, pięć hektarów zostanie na piątek, ewentualnie na sobotę, żeby tutaj dojechać sobie do końca. No i tak etapowo robimy, czyli trochę orki, znaczy trochę obornika, trochę orki, trochę siewu, tak żeby w miarę te odstępy od obrotu gleby do, do wsiania tutaj już ostatecznie nasion były jak najmniejsze. No co gdzieś tam powodzi, po, po, pozwoli tą wilgoć jako tako utrzymać. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeszcze pytanie, czy te moje poprawki z horszem tutaj zdadzą egzamin, czy będziemy też kombinować, ale był kamień, czy będziemy też kombinować właśnie pod kątem innych e, zmian, bo, bo ta dawka wysiewu cały czas jest bardzo, bardzo niepewna. Także i tej gliny tutaj nie uda się uprawić samym wałem, trzeba będzie e, mimo wszystko talerzować, żeby rozbić te bryły i doprowadzić tą glebę do użyteczności wschodowej, że tak to nazwę. Tak, żeby ta gleba była sypka, no bo to będzie tylko rzutowało na to, aby te wschody były w miarę jako takie. Czy jako takie, no jak najlepsze, zawsze do tego dążymy. Ale bywało gorzej, tu na tych działkach bywało dużo gorzej, ponieważ e, <clears throat> były momenty w poprzednich sezonach właśnie też orki pod rzepak, że pług tak naprawdę nie wchodził w ziemię, były różne kombinacje, więc e, uważam, że i tak nie jest, nie jest jeszcze źle. Czasami też wyorywało się tą taką mokrzejszą glinę i ona e, no, była jeszcze gorsza w uprawie niż to, co jest tutaj na tą chwilę, także jeszcze to nie uznaję za jakiś tam problem. No i tak stwierdziliśmy teraz z Łukaszem, że poprzeczniaków nie będziemy teraz robić, zostawiamy je do momentu, aż nie dołożymy dalszej części. No to w sumie i tak będzie różnica jednego dnia tylko w orce czy tam w siewie. A poprzeczniaki no niestety mamy bardzo mocno zbite. Najprawdopodobniej będę musiał je chyba dłutowym na początek przejechać, żeby zerwać tą powierzchnię i dopiero wtedy wpuścimy pług, żeby to ładnie obrócił.
Także takie trochę zaawansowane warunki tutaj mamy, no ale no nie ma czego się spodziewać. Jest to glina, która lubi pokazać swój pazur. To coś mi tutaj nie dorzuca pierwsza skiba. Trzeba się trochę zagłębić. No maszyny mają ciężko, nie da się ukryć. No i tak generalnie gdybyśmy zaczęli tą orkę po osiemnastego sierpnia, biorąc pod uwagę to, co idzie z góry, czyli praktycznie słońce, upał, no może tam upał, nie upał, bo dwadzieścia pięć stopni to jeszcze nie jest jakaś tam drastyczna temperatura, ale biorąc pod uwagę wiatr, który towarzyszy i te intensywne słońce, to tylko wspomaga temu, aby ta e, gleba się osuszała, nie da się tego ukryć. Bardziej, że dzisiaj była pierwsza noc, chyba od początku, gdzie nie było nawet rosy, więc kto tam żniwował, to na pewno dzisiaj mógł sobie pożniwować, czy tam dzisiejszej nocy mógł pożniwować sobie dużo, dużo dłużej, e, bo zazwyczaj rano lało się z trawy, a, a dzisiaj można było normalnie na boso przejść i specjalnie nie było czuć tej wilgoci, także pierwsza noc e, i mam nadzieję, że to nie pierwsza i nie kolejna, które przyjdą, bo może być kiepsko. Chociaż wieje dzisiaj silny wiatr, więc jestem tego zdania, że coś nawieje, coś popada, jakiś front przyciągnie, ale to wszystko zobaczymy, bo może być też w drugą stronę. Nawieje tutaj jakiegoś wyżu i ten wyż się będzie utrzymywał przez, myślę, nawet długie, długie dni, jak nie tygodnie. I oczywiście już na polu jest rozsiewacz, także idzie jeszcze N P K. Trochę siarki, trochę fosforu, potasu i oczywiście azotu jeszcze pod korzeń. Mimo że obornik był dany, to tak jak wspominałem w jednym z odcinków, jeszcze tą taką pierwszą wierzchnią warstwę chcemy uzupełnić o te podstawowe składniki. No i tym samym teraz właśnie będziemy już zakańczać. Tu już senior sobie ten hektar dojedzie sam właśnie tym małym pługiem, a my jedziemy się w tym momencie przezbroić na e, zestaw do siewu, na talerzówkę oraz siewnik. Tak, żeby już rozpocząć tutaj e, siewy tego rzepaku, żeby zdążyć właśnie jeszcze przed tymi opadami. Także tak na tyle, na szybko, na krótko. Temat orki jeszcze chciałem pokazać, jak to idzie, jak to wygląda. E, chociaż tu się przesuwamy trochę bardziej w prawą stronę i widzę, że już ta ziemia jest troszeczkę taka delikatniejsza. Tej wilgoci też jest tutaj więcej, także może ta górka ma coś do siebie, że tą wodę nam tu po prostu zabiera. Nie mam pojęcia. No dobra, to byłoby na tyle, także kolejne relacje również się pojawią.